A więc tak, wygląda na to, że paliwa nie ma, bo jakoś nic nie ruszyło, no. Rozejrzyjmy się szybko po samolocie, jakoś tak, nie wiem.
W obrębie lotniska na pewno coś będzie. Potrzebujemy też broni.
No. Bo bez broni, bez broni nic nie zrobimy.
No cóż, chodź, chodź pan pilot. Tutaj są łóżka, chodźmy wszyscy szybko spać i, i będzie dzień, to się rozejrzymy.
No, dobra, to ja idę tam.
Zastanawia mnie, zastanawia mnie tylko, gdzie jest skadry.
To ty idź do kabiny. Mnie też to ciekawi.
Dobra. Ja już się kładę.
Dobra, jest dzień, przynajmniej na to wygląda.
Ach. Ach.
Dobra. Dobra.
Nie.
Wychodzimy.
Ach. Tylko uważajcie.
Niech każdy pójdzie w inną stronę, ja pójdę tam.
Ja idę na górę.
Uważajcie, na terenie lotniska mogą być zombie.
No.
Ja szukam tam.
Musimy...
Ja poszukam przy tamtym samolocie.
Na szczęście, na szczęście w dzień jest ich bardzo mało i...
Dobra.
Zombie!
Zombie!
Ty się nim zajmij, jeśli możesz.
Haki.
Pomóc ci?
Ała! On mnie bije. Nie, dam sobie radę już.
Dobra, pali się, pali się. To dobrze, to dobrze.
Zabij. Nie pali się.
Już się nie pali. I znowu się pali.
O, pali. A, co to?
Dobra, jest martwy. Idziemy.
Patrz, co? To z niego wypadło.
Hmm.
Może, może z tego da się zrobić...
Antidotum.
Co?
Jeśli pobierzemy jakieś próbki, to na pewno się uda.
No, musimy jakieś laboratorium znaleźć. Ja tutaj...
Jeżeli dobrze pamiętam, eskadry.
Znalazłem tutaj jakąś skrzynię. Ej, chłopaki, chodźcie.
Co jest? Już bieg...
Znalazłem motykę, łopatę i siekierę.
Zombie!
Ja biorę siekierę.
Zombie!
Oj.
Biegnę ci pomóc.
Ja też. Mam dla ciebie broń.
Padł.
Dobra.
Uff.
Wziąłem dla ciebie broń, masz. Łap.
Łopata. Wreszcie coś porządnego.
No. No to teraz...
Chodźcie tutaj, obierz.
O, tutaj jest restauracja.
O, jest skrzynia.
Może znajdziemy pożywienie.
Jest skrzynia. Znalazłem paliwo. Skrzynia pełna paliwa.
Hmm, ja znalazłem mleko.
O, ja znalazłem jedzenie. Dwa mięsa.
Ja też, tylko zabrałeś przede mną.
Dobra. Ja wezmę paliwo całe. Wszystkie, całe paliwo, co tu jest.
Dobra. Idziemy.
Wracamy do samolotu, jak najszybciej.
Dobra, idziemy.
No właśnie, do samolotu.
Nie ma czasu.
No, musimy, musimy stąd.
Szybko, szybko, szybko.
Musimy stąd.
Zanim nas tutaj znajdzie jakiś zombiak albo coś.
Szybko.
Hmm, tutaj nie wyjdziemy, tutaj zamknęliśmy. Hmm.
Tutaj, chodźcie tędy.
Dobra.
Jestem w samolocie już. Czekam na was.
Ja też.
Idzie nasz pilot, idzie nasz pilot już.
Zaraz startujemy, co nie?
Mhm.
Tylko
Powinno się udać. Zobacz, zobaczymy, jak silnik.
Dobra. A, i jeszcze kto jest głodny?
Ale teraz
Mam jedzenie.
ja jestem bardzo głodny.
ja tak średnio.
No to ja z, z, z X B N.
Z pilotem zjesz, nie?
No.
No, no to dobra.
Ja nie dostałem.
Jesteś... O, niechcący podniosłem.
Ja będę drugim pilotem yy, pilota naszego, bo w końcu do samolotu potrzeba dwóch pilotów.
Masz to, to, to. Ładuję, pal- wkładam paliwo.
Znasz się na...
Dobra. Ile go jest?
Znasz się na tym trochę?
Jest. Mam jeszcze zapas.
Dobra, mamy dziewięć litrów. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Jeszcze mamy osiemnaście, więc spokojnie nam starczy. Więc startujemy.
No racja.
Muszę najpierw sprawdzić stan. Stan. Czekajcie. To może chwilę potrwa.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze się tu może rozejrzymy, może coś ciekawego znajdziemy.
No, no to.
Chociaż wątpię w to, bo już byliśmy w całym samolocie praktycznie.
No, tutaj nic nie ma.
No racja, tutaj nic nie ma.
Przyjaciele, nie chcę was martwić, ale mam złą wiadomość.
Jaką?
Jak?
Silnik będzie działał, ale uszkodzona jest przepustnica i jest, mamy osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent szansy na rozbicie się.
Ale musimy, nie możemy tu zostać.
Nie możemy tutaj zostać.
Więc startujemy.
Cóż.
Dobrze, a więc ja przygotuję samolot do startu.
Dobrze, chodź, my idziemy. My zajmiemy miejsce.
Dobra, to dobra, to ja siedzę. Hmm. No cóż. Może nam się nie udać, więc pamiętajcie, że cieszę się, że z wami spędziłem ten czas.
Ja też.
Wszystko gotowe do lotu. Pawian do steru.
Ja tu zajmę miejsce.
No cóż.
Dobra, odliczam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ruszamy.
Dobra. Widzę, że silniki działają. No cóż. No to startujemy, prawda?
Dobra.